Jeszcze konkurs, polecam. Jeśli chcesz wiedzieć, to oglądaj do końca.
Siemaneczko, dzisiaj lecimy na Wyspę Niebieskich Krabów, a więc lecimy, ale przed rozpoczęciem dajcie lajka i suba. <clears throat> Jesteśmy na Wyspie Niebieskich Krabów, no i zaczynamy. Do mojego stanowiska. Jesteśmy na miejscówce, a więc rozkładamy wędki i jak będzie się coś działo, to dam wam znać. O, już widzicie, że tutaj już coraz więcej ryb tutaj się spłasza, a więc będziemy czekać na branie. Bierze nam bardzo mocna ryba. Zobaczymy, co to jest. Jakby co, jem Doritosy sobie kupiłem. Ojej. No to będzie mocniejsza ryba. Już coś widzę. Chyba coś mocniejszego. Ło, ale tarpon, widzieliście to? No i już mamy. Sierpnik okrągły. Muszę sobie tu dać marker, <clears throat> bo nie będę wiedział, gdzie tu być. No i łowimy tam na żywca Shiner. No więc jak będzie jakieś branie, to dam wam znać. A, no i gramy na pokoju losowym, ponieważ mało będzie ludzi znajomych, bo nie mam znajomych. Ale dobra, nie trzeba. Nie trzeba mieć znajomych, żeby być dobry. No więc, no. No i siedzi jakaś ciekawa ryba. Czy jacyś idioci chyba. No patrzcie, co tam jest. A ten tarpon ciągle się coś rzuca. O, co to są na sterydach? Ciekawe, co to będzie. No. Kurde. Trzeba sprawdzić. No i jakbyście zostawili łapkę oraz subskrypcję na tym kanale, będzie mi bardzo miło. A to jest coś na raka. No. Tu dałem bardzo duże haczyki, bo <clears throat> chcę na większą rybę. Tu już widać, że chyba żuchwik. Ale zobaczymy.
6, 5, 4. A nie, to jest inna ryba. Chroma, 13 kg. No, ciekawa ryba. Zatrzymujemy ją. No i widzimy się przy kolejnej rybie. Leci teraz, akurat przestawiłam wędki, no i no to jest przed chwilą, co złapałem tego jakiegoś chromę. No i patrzcie, co tu wyskakuje. Tu jest ciągle jakiś ten tarpon. Za chwilę będziemy na niego polować. Na jakiegoś dużego popera. Ja już tu chyba złapałem, ale nie jestem pewien. No i zobaczymy, co to jest za ryba. Holuje się łatwo, ale nie możemy oceniać książki po okładce przecież. No i już. No i patrzcie, widzieliście, co tu się stało. Ja już tam dałem ten spławik, który mi ta chroma wzięła. Na tego tarpona. Ja już mam tarpona tyrana, ale ciekawe, co teraz to będzie. Jakiś chyba znów chroma. No, patrzcie, co tu się odwala. To są wszędzie jakieś ryby się tu płoszą. O, widzieliście, tam był. To jest niewiarygodne, co tu... O, tu już będzie większa. Medalowa chroma. O! To jest coś lepszego. Ciekawa, ciekawa ryba teraz siedzi. No i jest tarpon. No, czyli widzisz. No i teraz bardzo ciekawie. I zobaczymy, co teraz nam na raczka bierze. Dobra, trzeba tu trochę wejść do wody. Nie przemokną mi kalosze, chyba. No i niestety, kurde, w tych pnącza się zapodział. Trzeba to wziąć. No i znów to jest ta chroma. A nie, to jest kulbak czerwony. Mamy już 7000. No i ciekawa ryba. Oczywiście zatrzymujemy wszystko. Mam zaawansowaną. No. A więc <clears throat> nic się tak nie dzieje. Tutaj sobie może a duże kawałki ryby damy, no i na dziewiąteczkę. A czy dziewiątka, bo albo nawet i dziesiątka. Nie używałem dziesiątki. No i ten tam tarpon będzie mieć co dojeść. Siedzi jakaś ryba. A, to zaś taki żółw tylko. No, jakiś.
No dobra, zatrzymujemy. Wierzcie mi, że tu nic się nie dzieje, a <clears throat> mam prawie najsłabsze rzeczy, najsłabszą pogodę, no bo mamy takie coś, ale no, patrzcie, kurde, nie to, ale no, patrzcie, kurde, co za gówno. Patrzcie, pierwsze mamy słabe te dni, tu mamy trochę lepsze, ale no, ale słabe, potem coś tak, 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 no i tak. To jest najgorszy dzień, jaki może się mnie spotkać. To chociaż pika coś, ale no nie udaje, że pika, więc czekamy na brania. O, coś w końcu bierze. Na wabik. Na 10, na 10, ale to nie no. No teraz się odpalił, czy co? To naprawdę taki słaby. No. Naprawdę. A nie no, walczy coś. O. Dobra, chyba teraz się odpaliło coś większego. A duże kawałki ryby i haczyk dziesiątka. Ciekawe, czy znowu? Nie, to jest dziwne. No, ten sam. Widzieliście, on ciągle tam wyskakuje gdzieś. No dobra, teraz to się uaktywnił. Więc ciekawie. Oj, oj. Dobra, jednak nie jest taki słaby. Dobra, to jest kulbak. No, ojej, ciężkawy. Medalowy kulbak czerwony. No, ciekawie, ciekawie. Czy to prezentuje? Dobra, szybko. Kurde, szybko, bo tu ryba bierze. No i może coś być mocniejszego. Ojej, co to jest? Samolot? Patrzcie, samolot! Dobra, trzeba się skupić na rybie, a nie na jakimś samolociku. No i mamy jakiegoś. Znów ten sierpnik okrągły. Ale zadałeś. Mocny jesteś. No i w końcu będzie trzeba na tego żywca Shinera albo na dużą wątrobę.
<clears throat> Na co by zabrać tego? Że na krewetki. No właśnie, bo to też tu mam. Albo wiecie co? Nie. Na skalerdowane sardynki. Więc zobaczymy, czy ten tarpon. Będzie duża ryba, więc czekamy na tego tarpona. Zmienię wszystko na te jego ulubione przynęty i więc widzimy się przy braniu. Dość nieciekawe połączenie, bo mam tu teraz przynętę z basów, co nie? A ja już zrobiłem tą misję, więc zostały mi tam z 13 tych. A więc sprawdzimy, czy na tego też tarpona zwykłego biorą. No i widać, że chyba będzie chciał. A więc zarzucamy i sprawdzamy. Siedzi ryba. Ciekawe, jaka będzie. Widziałem, że to jest tam tarpon. Przewinąłem czas, żeby mieć lepsze branie. No widać, że to był tarpon. Ale chyba nie ten mocny. Ale też działa mocno. Chyba to jest jego brat. Ale nieco mniejszy. Ale może unikatowy będzie. Raczej nie, będzie przynajmniej medalowy. Ale będzie ciekawie. A więc powiem wam, kiedy będzie już na samym końcu. Przy tak 5-10 metrach. Jest już na 7 metrach. I to z tego, co widziałem, to chyba nie jest tarpon, ale nie wiem, a nie, jest, dobra. No dość mocny. Jest medalowy tarpon, aż 33 kilo. <clears throat> No i zobaczymy sobie tego mocnego chłopa. Zrobimy sobie zdjęcie. O, tak pięknie. A więc teraz lecimy.
Check, check, check it out.
Pięknie. A, co to jest? O. Okej.
Jest, możemy. Zatrzymujemy. No i nie opłacało się tak podjadać tych dużych poperów. Jak się coś będzie kolejny raz działo, to wam wezmę, a więc zabieramy medalowy tarpon, duży poper, 70 gramów. A więc lecimy po kolejne ryby. Przeniosę się na drugą, w ogóle nie znalazłam mi lokalizację. To jest, no tutaj. To jest baza basów, no to będziemy mieć basy, no sama nazwa wskazuje. A więc uzbrajamy się w basy, no i czekamy na basy. Coś siedzi. A więc zobaczymy, co to. No, basek się może spodziewać. No nie, to jest sumik karłowaty. To jest szkodnik, więc trzeba to zatrzymać. Ale akurat dobry jest, polecam. Ale tu? Co to jest? <clears throat> Miękławka. A więc kończymy ten film. Zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwonem, żeby widzieć super te czadowe filmy. A tu mamy niszczuka. Mała. A więc do zobaczenia, widzowie. Dzisiaj może się pojawi kolejny film z odrobienia tych biednych moich prawie 100 tysięcy na rzece Aktuba. A może live, nie wiadomo. A więc żegnamy, widzowie, na razie. Przechodzimy do konkursu. Konkurs musi być. Tydzień, mamy 2 dni, żeby opowiedzieć wyniki konkursu, ale trzeba zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, napisać w komentarzu chcę do znajomych <clears throat> oraz udostępnić ten film.